Sara, powiedz mi, on jest w pracy, czy się świetnie bawi, bo nie rozumiem.
On tak tylko udaje, żeby nie prowokować.
Nie prowokować do czego? Do opuszczenia lokalu? Bo na tym chyba zależy nam najbardziej.
Dobra, nie wyrzucimy ich stąd siłą, okej? Kaja, chodź ze mną na zaplecze.
No, świetnie idzie mu udawanie, że się dobrze bawi.
Mi się wydaje, że on udaje, że jest tolerancyjny, ale zaraz się przekonam.
Czekaj, Magda!
Stary czaj, a pedał na to? Niemożliwe!
Cześć chłopaki, jak się bawicie?
Świetnie, ale z tobą byłoby jeszcze lepiej się pobawić.
Kurde, taka fajna okazja, ja niestety nie mogę, bo wyobraź sobie, mam żonę.
Co?
Tak, kilka dni temu wzięłam ślub. Frodo był na weselu, słuchajcie.
Co? Ty byłeś na jakimś lesbijskim weselu?
Nie, ja nie byłem
Mało tego, wzruszył się, już wam pokazuję zdjęcia.
No co ty zwariowałaś, do Wolska?
Co ty,
Ja z pedałami nie piję.
Ale to nie tak, jak ja nie jestem żadnym pedałem. No, wiesz.
Ale się z nimi zadajesz. Chłopaki, bierzcie go!
No co ty?
Ej, panowie,
no co ty, daj spokój! Zostawcie mnie, słyszysz?
Co się dzieje?
Zostawcie mnie!
Ale czekaj, Wolska, co się
Nie wiem, co się dzieje, dzwońcie na policję.